Dzień dobry. Na pewno są wśród was, moich widzów, jakieś Mireczki. I nie chodzi mi tutaj o osoby z takim imieniem w dowodzie osobistym, czy o handlarzy używanych samochodów, a o użytkowników wykopu. Jeśli któryś z was jakimś cudem w ostatnich dniach nie zaglądał na tę stronę, to mam dla was niezwykle interesujące wieści. Otóż Wykop po 17 latach postanowił dokonać zmian na swojej stronie. Podobno nawet jedna linijka kodu ze starej wersji serwisu nie została wykorzystana w obecnej, dzięki czemu pozbyto się wszystkich starych błędów. To dobrze, prawda? Well, jak to mówił pewien hrabia, co zasłał łóżko, nie bardzo. Otóż Mireczki były już przyzwyczajone do starych, dobrze im znanych problemów. Teraz zaś muszą się mierzyć z zupełnie nowymi, których jest naprawdę dużo, a ich lista ciągle się wydłuża. Zacznijmy od tego, że Wykop chwali się poprawą wydajności strony, więc użytkownicy skarżą się na to, że ta zaczęła działać znacznie wolniej niż do tej pory. Dodatkowo często przy wyświetlaniu treści lub komentarzy próba kończy się niepowodzeniem i wyskakuje błąd. Zmniejszyć się też miała także ogólna czytelność serwisu, a nowe kategorie nie działają tak jak powinny. A to tylko kilka z najpoważniejszych błędów. U mnie na przykład w ogóle wykop przestał się wyświetlać na przeglądarce Brave, zarówno w wersji mobilnej, jak i desktopowej, dzięki czemu oszczędzam teraz godziny czasu dziennie. Mam jednak nadzieję, że wykop posłucha głosów społeczeństwa i poprawi to, co trzeba. W końcu głos ludu jest równie ważny jak konstytucja. A dokładniej konstytucja AI. Przyznacie, kto myślał, że będę się bawił w politykowanie? Dokładniej rzecz biorąc, chodzi tu o Claude, czyli konkurenta słynnego chatgpt. Claude jest projektem byłych pracowników OpenAI i w dużej mierze opiera się na chatgpt, ale został względem niego przebudowany, a konstytucja AI jest czymś, co możemy nazwać zasadami moralnymi tej sztucznej inteligencji. O ile można w ogóle mówić o zasadach moralnych w przypadku AI. Tym samym wyznaje zasady dobroczynności, nieszkodzenia i autonomii. Co jednak najważniejsze, Claude o wiele lepiej rozumie i opowiada dowcipy, co stawia go w znacznie wyżej niż chatgpt. Co prawda ten drugi lepiej radzi sobie z programowaniem i matematyką, ale pamiętajmy, że są rzeczy ważne i ważniejsze. A najważniejsze jest to, że dwa niezależne od siebie projekty stanowią dla siebie konkurencję i będą wzajemnie nakręcały swój rozwój. Dzięki temu szanse na to, że sztuczna inteligencja zapanuje nad światem, jest coraz większa. A w szczególności jeśli chodzi o świat komputerów osobistych. Microsoft ogłosił, że kolejny Windows, czyli jeśli dobrze liczę, to Windows 12, ale nie zapomnijmy, jak skończył Windows 9, czyli został pominięty, będzie w dużej mierze bazował na rozwiązaniach sztucznej inteligencji. I spokojnie, nie musicie się martwić, że AI nie ruszy na waszych komputerach.
Ten element systemu będzie pracował w chmurze, tym samym nowy Windows będzie jeszcze bardziej zależny od internetu niż do tej pory. Coś mi mówi, że Windows 10 to będzie taki nowy Windows 7 i Microsoft przez lata będzie głowił się nad tym, czemu ludzie nie chcą zmienić systemu na najnowszą wersję. A skoro już o sztucznej inteligencji mowa, to wyciągnijmy jednego trupa z szafy Elona Muska. Otóż w 2016 roku powstała piękna reklama Tesli, jak to jedno z jej aut z funkcją autopilota jedzie sobie ulicą i parkuje, a osoba za kierownicą jest tam tylko ze względów prawnych. Problem w tym, że to wyglądało zupełnie inaczej. To znaczy, owszem, to AI sterowało autem, a nie człowiek. Ani ten w szoferce, ani nikt z zewnątrz nie miał kontroli nad autem. Oszustwo, czy jak kto woli marketingowa sztuczka, polegało na tym, że ulica, którą przejechało się auto, została dokładnie zmapowana przed stworzeniem reklamy. Co samo w sobie chyba niewiele pomogło, ponieważ podczas jej kręcenia auto się rozbiło. Całą tę sytuację potwierdza Ashok Elluswamy, czyli jeden z inżynierów pracujących nad autopilotem Tesli. Podkreśla on jednak, że to nie był pokaz tego, co Tesla oferuje, tylko tego, co Tesla zamierza oferować w przyszłości. Co jednak nie zostało powiedziane w samej reklamie. Po prostu taki tyci malutki szczegół, prawda? Czasami jednak te mało istotne szczegóły są na rękę użytkownikom, a nie tylko dużym firmom. Zapewne wielu z Was kojarzy manifest V3, czyli zasady, które zamierza wprowadzić Google, a które musi spełniać przeglądarka. Dla przypomnienia pozostałym chodzi tu o pakiet poprawek bezpieczeństwa i prywatności, który przy okazji nakłada olbrzymie ograniczenia na rozszerzenia przeglądarki. Sprowadza się to więc do tego, że wszelkie blokery reklam przestaną działać. I tyle byłoby z tej całej prywatności. Otóż Mozilla obiecała, że wprowadzi manifest V3 do przeglądarki Firefox, jednak zastrzegła sobie pewien mało istotny szczegół. Nie wprowadzi go do końca i wszystkie ograniczenia związane z blokerami reklam zostaną zignorowane. To znaczy, że blokowanie reklam w Firefoxie działało, działa i działać będzie. Ale dlaczego to aż tak ważne? Otóż manifest V3 jest nie tyle elementem Chrome, co całego Chromium, więc siłą rzeczy niemal wszystkie przeglądarki przyjmą go w niezmienionej od oryginalnej formy. A jeśli komuś z was nie podoba się, że blokowanie reklam przestanie działać, to zawsze może wytoczyć gigantom technologicznym sprawę w sądzie. Co więcej, nie trzeba do tego nawet opłacać dobrego, ani nawet złego prawnika. Wystarczy sztuczna inteligencja i trochę cierpliwości. Otóż w USA ma się odbyć proces, w ramach którego oskarżonego będzie broniła AI. Nie ma jednak mowy o humanoidalnym robocie krążącym po sali i zadającym pytania. Zamiast niego tę rolę przyjmie iPhone. W sensie będzie przez słuchawkę szeptał oskarżonemu, co ma mówić, a nie, że będzie chodził po sali i zadawał pytania. To by było jeszcze dziwniejsze. Warto tu dodać, że sprawa dotyczy tylko niezapłaconego mandatu za przekroczenie prędkości, a nie czegoś poważniejszego. Tym samym, nawet jeśli AI podpowie coś głupiego, czego wykluczyć nie można, to strata nie będzie zbyt wielka. No właśnie, podpowie, a nie powie.
To też bardzo ważne, bo oskarżony będzie dodatkowym filtrem i to on zadecyduje, co powtórzyć, a co przemilczeć. Może to być zabezpieczenie na wypadek, gdyby podczas sprawy AI uznała, że najlepszym rozwiązaniem będzie pocisnąć po sędzim tak, aby się zamknął w sobie i odpuścił oskarżonemu, co faktycznie może być skuteczną metodą wygrywania sporów, ale pod trzepakiem, a nie w sądzie. Natomiast skuteczną formą poprawy swojego bezpieczeństwa w sieci jest Ghostery, czyli patron tego odcinka. Jeżeli nie lubicie, jak ktoś was śledzi w internecie i chcecie zyskać dodatkową ochronę w cyberprzestrzeni, kliknijcie link w opisie, a z kodem DUCHKEBABA zyskacie 3 miesiące pakietu kontrybutora całkowicie za darmo. Koniecznie sprawdźcie ich ofertę, a tymczasem ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa!